Wielu inwestorów, zarówno tych początkujących, jak i tych bardziej doświadczonych, bazuje swoje decyzje na podstawowych informacjach znalezionych w internecie, np. na YouTubie, Discordzie czy Xie. Nie ma w tym w sumie nic złego, ale ich pochodzenie czasem bywa dyskusyjne i nie podlega żadnej naszej analizie. Ale czy można podejmować poważne decyzje inwestycyjne wyłącznie na podstawie jakichś tytułów filmów na YouTubie albo opinii kogoś, kto twierdzi, że to ostatnia szansa na zarobek dużych pieniędzy na Steamie? Dziś postaram się wyrazić swoje zdanie na ten temat, omówić potencjalne zagrożenia, a także pokazać, jak odróżniać wartościowe informacje od tych szumów medialnych, które w długim terminie praktycznie zawsze prowadzą do błędnych decyzji inwestycyjnych. Dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają, ja jestem Szymon, a to kanał o inwestowaniu na Steamie, gdzie dzielę się swoją wiedzą z ponad tysiącem najlepszych inwestorów w tej niszy. Jeśli chcesz do nich dołączyć, to kliknij ten czerwony przycisk subskrybuj i pomóż przebić mi barierę 2000 subskrypcji. Będę Ci mega wdzięczny, a poza tym na kanale pojawiła się opcja wsparcia, więc naprawdę będę mega wdzięczny, jeżeli podobają Ci się moje filmy i chcesz dostawać jeszcze więcej analiz odnośnie rynku Steam, no to możesz kliknąć wspierającego, no i zobaczyć, jak to tam będzie wyglądać w tym miesiącu. Jeżeli Ci się nie spodoba, to po prostu zrezygnujesz z subskrypcji. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest strona pirateswap. Jest to strona do wymiany swoich skinów, ale nie tylko, bo można znaleźć tu naprawdę ciekawe okazje, takie jak tutaj widzicie Danger Zonika w bardzo fajnej cenie. Zobaczcie, jak wychodzi z kodem CS Inwestycje, za który dostajecie jeszcze 35% bonusu. No i sprawdźcie, jak to wychodzi na innych stronach, na innych marketach. Czy wam przypadkiem nie leży tu ponad 40 zł na stronie darmowe? No bo moim zdaniem, z moich wyliczeń wychodzi, że tu leży. Tak samo możecie sobie sprawdzić te dwie skrzyneczki, czy przypadkiem z moim kodzikiem nie wyjdzie wam to najtaniej na wszystkich marketach, no i nie wyfarmicie sobie jakiegoś balansu na inne strony. Więc polecam sprawdzić pirateswap, link oczywiście zostawiam wam w opisie. Trzeba się zastanowić, czy każdy news jest wartościowy, bo nie wszystkie informacje są sobie równe. Zanim zaczniemy mówić o wpływie informacji na rynek, musimy sobie jasno powiedzieć, że nie każdy news ma realny wpływ na nasze inwestycje. W świecie, gdzie handlujemy skinami, istnieją dwa rodzaje informacji według mnie. Informacja krótkoterminowa, która robi szum, ale nie zmienia naszego rynku o 180 stopni. Przykładowo informacja Niko odchodzi z G2. Taka informacja może być ważna na przykład dla fanów e-sportu, ale nie dla kogoś, kto inwestuje długoterminowo, chociażby nawet w naklejkę Niko, no bo to w sumie mało zmieni, bo Niko ma tych naklejek w G2 dosyć sporo. Innym przykładem może być na przykład, że CS2 dodał nową aktualizację wprowadzającą jakąś zmianę animacji danej broni. No w sumie fajnie, ale w długim terminie raczej to nie ma jakiegoś większego wpływu. A są też długoterminowe informacje, które realnie wpływają na rynek inwestycyjny. Przykładowo w plikach gry znaleziono naklejki nowego turnieju, zanim jeszcze zostały dodane oficjalnie do gry.
Ta informacja może znacznie wpłynąć na cenę innych eventów, no i zmienić całkowicie postrzeganie rynku. I tak też było. Innym przykładem może być to, że Valve zmienia system dropów lub zmienia coś na rynku Steam, wprowadza nowe ograniczenia lub po prostu eliminuje niektóre możliwości. Ale czy newsy powinny wpływać na Twoją decyzję inwestycyjną? To w sumie zależy od tego, jaką masz strategię inwestycyjną. Jeśli jesteś traderem i często kupujesz oraz sprzedajesz skiny, to musisz reagować na krótkoterminowe informacje, żeby po prostu każdą z nich wykorzystać. Dla Ciebie, jako krótkoterminowego gracza, jest ważna każda, nawet najmniejsza informacja, która może być zagrana na Twoją korzyść. Jeśli jesteś długoterminowym inwestorem, tak zwanym holderem, który trzyma na przykład skrzynki czy naklejki 2, 5, a może nawet 6 lat, to powinnaś ignorować większość newsów, które dotyczą krótkoterminowych wahań cenowych i w długim terminie nic na rynku nie zmieniają. Przykładowo, dajmy, że jesteś długoterminowym inwestorem skrzynek i wybrałeś sobie do inwestycji skrzynkę Fracture Case. Pojawił się news, że w wakacje delikatnie spadła otwieralność tej skrzynki. Co to oznacza dla twojej strategii? Prawdopodobnie nic, jeżeli to jest tylko takie jednomiesięczne obsunięcie. Więc nie powinieneś w ogóle się tym w żaden sposób przejmować, no chyba że jest to przez bardzo długi okres czasu. Z drugiej strony, jeśli Valve na przykład wprowadziłoby nowe zasady dotyczące dropu skrzynek, na całym świecie weszłyby regulacje, żeby był zakaz lootboxów, no to wtedy rynek może na to sromotnie zareagować i będzie to informacja bardzo ważna. Dobra, to już wiemy, czym się różni wartościowa informacja od takiej informacji krótkoterminowej, którą można sobie rozgrywać. Na przykład mieliście ostatnio na moim kanale pokazane, jak wykorzystałem informację krótkoterminową, grając na Pirate Swapie, kupując Famasy po jeszcze taniej cenie, od razu po tym, jak weszła informacja, że Famas zostaje ulepszony w gierce i będzie trochę bardziej grywalny. Oczywiście wpłynęło to znacznie na cenę, no a ja w krótkim terminie zarobiłem naprawdę dużo pieniędzy i to wszystko jest do sprawdzenia oczywiście na moim kanale, więc polecam śledzić, jeżeli chcecie zarabiać nawet na tych krótkoterminowych ruchach. Jak odróżnić w sumie wartościową informację od takiego szumu medialnego, jaki mamy? Na YouTubie, Twitterze czy też na Discordach 80% informacji to w sumie są takie spekulacje lub informacje, które w długim terminie nic nie zmieniają dla inwestorów. Dlatego trzeba nauczyć się filtrować informacje i czy ta informacja wpłynie na moją inwestycję w perspektywie roku lub nawet dłużej. Czy jest to tylko coś, co będzie przez chwilę i po miesiącu ludzie o tym wszystkim zapomną? A po drugie, czy jest to potwierdzona informacja, czy tylko jakaś spekulacja gościa z internetu lub po prostu fałszywe informacje. A takim trzecim pytaniem, który warto sobie zadawać, czy to jest coś, co rzeczywiście zmieni rynek, czy to tylko kolejna debata w społeczności inwestycyjnej. Przykład takiej informacji, która naprawdę dała dużo. Przed Majorem w Kopenhadze 2024 w plikach gry pojawiły się przedwcześnie naklejki nowego turnieju, czyli właśnie Kopenhagi. To była realnie wartościowa informacja, która mogła pomóc inwestorom w podjęciu decyzji, czy sprzedawać Paryż, czy nie sprzedawać Paryża, no bo jak wiemy, dużo osób się nastawiało, że będzie event z tłem. I nastawiało się, że jeżeli będzie event z tłem, no to Paryż ma prawo oddać.
Kto był czujny, mógł sprawdzić sobie te naklejki w gierce jeszcze przed oficjalnym wyjściem i zobaczyć, że Kopenhaga wychodzi bez tła i mógł sprzedać swoje inwestycje z Paryża jeszcze przed uniknięciem ogromnych strat, bo dobrze wiemy, jak teraz nisko jest Paryż. Z drugiej strony, gdy ktoś wrzuca filmik o tytule te skiny zrobią 500 tysięcy procent w miesiąc, trzeba zachować po prostu ostrożność, no bo prawdopodobnie jest to zwykła spekulacja, a nie faktyczna analiza rynku. Podsumowując, czy warto sugerować się informacjami z internetu? Nie każdy news ma wpływ na rynek i trzeba o tym pamiętać. Trzeba odróżniać taki szum medialny od informacji, które mogą zmienić naprawdę całe segmenty rynku, jak i nie czasami cały rynek. Jeśli inwestujesz długoterminowo, większość newsów, które do ciebie docierają, będą dla ciebie mało istotne, a będą liczyły się tylko te parę, których, mam nadzieję, będziesz w stanie wyhaczyć. Spekulacje na YouTubie czy na Xie często są przesadzone, no i ja też lubię sobie czasami pospekulować, więc musicie brać na to poprawkę. Prawdziwym game changerem może być naprawdę wartościowa informacja odnośnie tego, jak będą wyglądać nowe naklejki w plikach gry, zanim jeszcze zostały wydane. Więc dla takich informacji warto śledzić i odsiewać te informacje mniej ważne. No i kolejnym aspektem jest zawsze analizowanie informacji samodzielnie. Mimo że ktoś mówi, że to jest genialna inwestycja, no to ty go ślepo nie słuchaj, tylko po prostu sprawdź to, czy to, co on mówi, ma rację bytu i czy zgadza się z twoją filozofią. A ty co sądzisz, czy warto sugerować się newsami z internetu? Daj znać w komentarzu. Jeśli spodobał ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę i subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych filmów o analizie rynku Steam. To by było na tyle, ja się z wami żegnam. Na razie.